Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy ponownie w Case Clickera. Poszedłem porobić parę rzeczy i <laughs> zostawiłem clickera i troszeczkę za dużo się nabiło. Chciałem nabić tylko tam no górę te 2000, ale niech będzie. Weźmiemy sobie skrzynkę, Falchion Case jeszcze tutaj wypadł. Nie nastakowałem tych skrzynek ze względu na to, że po prostu powiedzieliście mi, że można je kupić. Znaczy widziałem, ale myślałem, że... Znaczy nie wiem, co myślałem, po prostu byłem idiotą, nieważne. W każdym razie dzisiaj odblokowujemy jackpota, także odblokujemy sobie go od razu. I chciałem zobaczyć, jak on wygląda, bo nie chciałem sobie spoilerować nigdzie, czy coś. Załóżmy, że chcemy dać item... O, jest zdrożała ta kosa? <laughs> Chyba tak, ty. Dobra, załóżmy, że chcemy dać to i mamy 100% win chance. Okej, to start jackpot. Tak, czekajcie, start jackpot, no czy nas w chuja nie zrobi? No spróbujmy, okej. A, wszyscy, aha, bo to w takim sensie działa, aha, no dobra. No ale zaryzykujmy wtedy, nie wiem, czy ten jackpot może działać w tle, może? No może, no dobra, to niech się robi tam w tle. Jackpot, najwyżej to przegramy, mam nadzieję, że mnie nie wyśmiejecie w komentarzach. Jak wyśmiejecie, to trudno. Ile kosztuje suwenir do Cobblestone'a, bo też mi napisaliście, że w Collection są suweniry, parę osób mnie wyzwało, no ale cóż, jak się szybko patrzy na odcinku, to niestety trudno to zauważyć. Cobblestone, o kurde, drogi, ale dobra, na razie sobie ich nie otwieramy. Na razie otworzymy sobie zwykłe skrzynki, zacznijmy od Falchiona i chcielibyśmy dzisiaj wydropić kosę, tak, kosę, ale nie wiem, czy wyjdzie. Wcześniej wydropiliśmy Flip Knife'a, ktoś pisał, że podobno w Vanguardzie dropią fejdy, ale nie wiem, dla mnie to w wszystkich tych skrzynkach, Winterach, tylko w chromach i no w tych takich z Falchionem. O! A nie, to Jezu, myślałem, że wygraliśmy, a to mi pokazywało, co jest w Falchionie, czy w Feniksie, sorry, w Feniksie chyba. No nieważne, zdziwiłem się, ale tak troszeczkę jeszcze się wystraszyłem, no nieważne. Hemoglobina 86, no to nic ciekawego. Także słabo. Jackpot check. O, chyba przegraliśmy, co? No tak, first jackpot, kurwa. A jak to jest? Poczekajcie, bo ktoś mi pisał, że są jakieś low jackpoty, czy coś ten deseń. No nieważne, no trudno, no przegraliśmy w pizdu itemów. Da się jakoś cofnąć? Tak? O, wyszedłem z tego, z Case Clickera. Dobra, to wróciliśmy do Case Clickera. Czy to odpalę? Dobra, odpalmy sobie, może coś ciekawego wydropi, ciekawa jaka reklama będzie. Ściszmy sobie. To pewnie znowu Games of War. Według mnie jakaś taka... Nie, to jest chyba jakaś inna gra, ale Games of War według mnie jest takie... Znaczy coś tam patrzałem, ale no wiecie, ogólnie dla mnie gry na Androida to niewiele, tylko takie wiecie, platformówki są dobre, reszta raczej odpada. Strzelanki by były dobre, gdyby miał jakiegoś może pada, czy by była możliwość podłączenia jakiejś myszki, wtedy. Pewnie to Games of War, co? O, no. Ja myślałem, że inna gra, no ale... Game of War. Tylko dwie gry, Magic Rush i Game of War jest reklamowana tutaj. Get Reward, Use Key.
Red Python, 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 no Python, to jest Python, tak. Dobra, nakupmy sobie skrzyneczek, albo nie, jeszcze pójdźmy sobie do upgrade'ów, weźmiemy sobie wszystko wykupmy. Kupmy sobie, ile nam brakuje do Akacza? Brakuje nam troszeczkę, czy będziemy musieli otworzyć 11 skrzynek. Ale najpierw jeszcze odblokujmy sobie skrzynki, które tutaj możemy otworzyć. To sobie wykupmy. Coś jeszcze? A spróbujmy to, why not? Może coś nam wyleci ciekawego, może nie. <laughs> Sandmesh, Jezusie Maria. Albo zróbmy tak. A nie, bo byśmy musieli wszystko. A co jakbyśmy wszystko aktywowali, co 3 StatTraki by nam wyleciały pod rząd, czy jeden by był taki z trzema StatTrakami? Kurde, nie no, żartuję, oczywiście wiem, że każdy po kolei będzie. Ale na przykład Rising Sun Collection spróbujemy sobie, bo tutaj może coś ciekawego naprawdę wylecieć. I uuu, nie tak źle, a nawet bardzo dobrze, jest droższy niż AWP Redline, co ciekawe. No już tam troszeczkę mało zostało tutaj. Kupmy sobie, to było w shop, tak? Tak, w shop. Kupmy sobie, najbardziej z tych wszystkich będzie się opłacało Vanguard na pewno, nie? CS:GO Weapon Case, Huntsman, jaka jest najdroższa? A, CS:GO Weapon Case 1, Bravo Classic, Bravo Case Classic, nie wiem, jak ja to przeczytam. Ja pierdolę, 20 dolarów, co tam będzie, co tam będzie? Jeszcze do case'ów nie kupujemy, Wintera też, no dobra, to zabawmy się w Feniksy wtedy, czemu nie? Dobra, no i otwieramy sobie, why not? Ja się nie obrażam. Będziemy zaraz żygać Feniksem, ale cóż, takie życie youtubera. Jeszcze tam Breakouta mamy, to sobie go otworzymy. Mac 10 hit, no oczywiście to się na nie będzie zwracało, dopóki nie wydropimy, no chociaż tego różowego skina tam kosa przelatywała, a nawet Elemental, Water Elemental chyba tak, chyba tak się nazywał ten skin. Kupiłem trochę za dużo skrzynek, bo chciałem 11, a po prostu się naklikałem i kompletnie o tym zapomniałem, wiecie, żeby na tego akacza odblokować tam. A dobra, lecimy. Właśnie zastanawiam się, jak z tym jackpotem. To możecie pisać też, jak z tym jackpotem jest. W sensie, nie wiem, bo ktoś pisał, że jakiś low czy coś ten deseń, że tam itemy do 50 euro, jakieś takie różne rzeczy pokręcone, więc możecie jakoś tam dokładnie wytłumaczyć, bo ja czytam komentarze wbrew pozorom. O, Antique, ale Antique chyba też nie jest jakiś super ekstra drogi jak na różowy skin. To czy jest droższy niż, no wiadomo, białe. No tak, od białych też w sumie, bo to tam też jest biała jakoś. Ale od niebieskich i od fioletowych, ale no jak na różowe jest tanie. Ten antyk nowa. No bo to jest nowa, no to kurde. No, chociaż ten redline mógł być, no trudno.
Że kupię te tam klucze też w shopie, chociaż nie, chyba nie będzie co kupować tych kluczy w shopie, bo tam trochę chyba drożej kosztują, w zależności od skrzynki. A zobaczmy sobie. To było collection, o jest, keys. Weźmiemy sobie na przykład, no właśnie, to jest bez sensu, kurde, patrzcie. Chociaż nie, co ja pierdolę, jest dobrze. Tylko random key jest tańszy. Freaky, a czy to będzie reklama? No, nie jest reklama, okej. Dobra. A weźmiemy sobie... Aha, no to nie, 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 nie. O, to by się przydało, jakbyśmy mieli wszystkie skrzynki. No dobra, to mamy free key'a do tam Huntsmana, czy do Wintera już. Nawet nie spojrzałem dokładnie. Cóż, takie życie. Wszystko się dobrze nagrywa? Tak, wszystko się dobrze na szczęście nagrywa. Jacyś ludzie pytali się mnie, czemu ja tyle pierdolę? No może dlatego, żeby odcinek był ciekawszy, tak? Bo gdybym mało pierdolił, to odcinek nie byłby ciekawszy. No. O, jest, aha, SG. To już wolałem chyba tamto drugie, co było, bo ze trakiem to mogłoby nawet drożej kosztować. A, chociaż ten Mac mógł być 8 centów, 50 itemów w ekwipunku dostaliśmy achievement. A tak w ogóle, jeszcze sobie te achievementy tam zobaczymy. Czy ja je klikałem? Nie, nie klikałem. Jednego przez przypadek kliknąłem, ale tutaj plus, minus widzicie, więc troszeczkę sobie zarobimy, nie powiem, że nie. O, no ładną kasę zarobiliśmy na parę skrzynek. Get random case, czemu nie? Breakout. Kupmy sobie obie. Fajnie było, jakby Huntsman wydropił, bo wiecie, do Huntsmana kupiliśmy, znaczy dostaliśmy tego, dostaliśmy no kluczyk. Kurde, tyle różowych, czerwonych, nie no, fioletowy musiał się trafić. W ogóle już możemy kupić tego akacza, w sensie akacza jako rangę, nie? Nie, że akacza jako broń. A fajne było, jakby można było na przykład rynek mieć i kupować tam bronię. Nie wiem po co, ale nawet fajne by było, wydaje mi się. Chociaż nie wiem, no pewnie jacyś znawcy powiedzą, ej, Imirr, to zepsuje grę, bo coś tam. Ale według mnie nie zepsuje. Według mnie ją poprawi. No ale nie wiem, no zobaczymy. Kupmy sobie wszystko tutaj. My nie będziemy tutaj biedni. Trade'ów na razie nie będę kupował, może kupimy sobie w następnym odcinku. Ale wyszliśmy z golda, mamy teraz akacza. Przypominają mi się stare czasy, kiedy rangi miały jakiekolwiek znaczenie. No teraz to tak naprawdę każdy może dostać rangę każdą. No nie, no nie do końca każdy, bo jednak no Silver chyba będzie gorszy od Globala, chociaż niektórzy są kierowani i w ogóle. Ej, to nie ja, ale serio nie ja, ja gram dwójkami góra. Aha, to są bonusy płatne. To są random b, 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 b. A, no bo no, o Jezu, za 4 dolary to nie, bez sensu. Dobra, ochromy sobie, otwórzmy, bo tam może dupler i w ogóle jeszcze 200 rzeczy wylecieć. Zobaczmy, ile musimy otworzyć.
Łe, to w pizdu, to dobra, kupujemy tak czy siak. Nawet nie spojrzymy, a będziemy mieli nagle, wiecie, akacza podwójnego. Znaczy podwójnego, co ja gadam, Master Guardiana dwójkę. Dobra, kupmy sobie z 50, w ogóle wszystkie moglibyśmy sobie kupić skrzynki, ale to tam pieprzyć. A, czy możemy już... Aha, jeszcze nie? A dobra, to poklikajmy do końca, żeby ta skrzynka była. Chroma, aha, no okej. To mamy kolejną chromę. Więc lecimy. Mac 10 Malachite. Wow. Co dalej? O, M2, M249, nie, nic ciekawego. Ciekawe, czy coś ciekawego dzisiaj wydropi. No, nie mówię, że kosa, ale no, co tam z Feniksa, nie, z Chromy, co tam dropi, już nie pamiętam. Coś tam, chyba Man of War AWP dropiła, już nie pamiętam naprawdę, bo skiny mnie tak średnio interesują. Znaczy, jakbym dostał w donate, to nie obraziłbym się, ale ogólnie to skiny tak chuj mnie obchodzą, szczerze, bo co mnie tam ze skinów? Kurwa. Ale wiecie, jakbym dostał taką kosę z dropu, ale wiecie, nie w case clickerze, tylko jakbym dostał taką kosę z dropu ze skrzynki w grze tak, no wiecie, realnie, to ja bym się nie obraził, bo bym mógł ją spieniężyć, mógłbym ją zostawić, może nawet na jakiś konkurs, ale konkursy takie właśnie na kosy czy coś tam mam zamiar robić, kiedy mi się po prostu, wiecie, bo to działa na takiej zasadzie. Mógłbym otwierać skrzynki, ale niestety wszystkie swoje rzeczy, które robię, znaczy, no nie wiem, gdzieś pojadę, czy se kupię kepsa, to muszę opłacać z własnej kieszeni, bo mi rodzice nie dają. A no wiecie, no openingi kosztują, a kosa tym bardziej, więc żeby robić jakieś giveawaye na kosy, tak jak robią więksi youtuberzy, trzeba więcej zarabiać. No. Skoro youtuberzy sobie działają takim samym torem jak ja, że najpierw mają jakby dla siebie pieniądze, a później dopiero dla widzów i skoro youtuberzy mogą sobie pozwolić na dawanie kosy w giveawayu, no to wydaje mi się, że biedni nie są, jeżeli chodzi o zarobki. Taka sugestia. Nie mówię, że tak jesteś super bogaci, ale wiecie, o co chodzi. No. No w każdym bądź razie dobrze, że im się powodzi, bo mi się jakoś tak średnio powodzi, ale no nie, znaczy trochę zazdrosny jestem, no wiadomo, nie powiem, że nie jestem zazdrosny, ale to chyba każdy był zazdrosny, nawet oglądający trochę są zazdrośni, no tak mi się wydaje, nie? Jak na przykład ja oglądam youtuberów i nawet jeszcze nie myślałem o nagrywaniu na YouTubie, to też byłem zazdrosny. Znaczy nie, w sumie nie wiem, czy byłem zazdrosny, chyba byłem zazdrosny, no nieważne. Tutaj już pierdolę głupoty, ale wiecie, o co chodzi. Zdradziłem już tutaj tajniki YouTube'a, ja zaraz dostanę bana, mafia YouTube'owa mnie zgarnie i w ogóle, czy coś. O, Muertos. No, niech będzie, 1,63. Jakby był Factory, to był droższy chyba. <laughs> No, Muertosy co chwilę, kurde, ja nie chcę Muertosa. Muertos chyba najtańszy skin z tych fioletowych, czy jak to tam, różowych raczej, to były różowe chyba, tak? Dobrze mówię? Muertos, o, różowy. Chatterbox jest tani nawet Factory New, ale Man of War? Spoko, chociaż chromy mogłem nie brać, no bo mówię, tylko albo kosa, albo ten Man of War jest chyba najcenniejszy. Nie, nic nie mówię. Ja bym się nie obraził na kosę, no ale chuj.
No po prostu, kurde, no na zmianę. Jak z jednej strony, jak była z lewej strony, to teraz z prawej strony kosa. O, to teraz powinna być po środku, tak? No równoważmy siły. Halo. No kurwa, chociaż ten Galil AR Chatterbox z StatTraku, no nie obraziłbym się, nie obraziłbym się. Mac 10 Malachite. Pff. Śmierdzę biedą, nawet w Case Clickerze, popatrzcie, śmierdzę biedą w zwykłej grze, w Counter-Strike'u i teraz śmierdzę biedą jeszcze w Case Clickerze, no to jest po prostu wstyd. Ile mamy? 369 dolarów, no czuję się jak Izak. O, no okej. No po prostu kurwa, no nie, no obok kosa, no ja pierdolę. Nie lubię już tej gry. Lecimy dalej. Nie, nie, po prostu nic nie dropi ciekawego, takie gówno ostatnie. Naprawdę, wydaje mi się, że nawet większy procent szans, żeby coś ciekawego dropło, jest w zwykłym openingu, a nie tutaj. No, w końcu kosa, co? Uuuu, Factory New, ładna. Szkoda, że patternów tutaj nie ma, to już w ogóle by była jazda. Chociaż na jackpotach, no wiadomo, patterny nie grają, ale... O kurwa, no nie, no naga. No ja pierdolę, no a Man of War jeszcze by był, to już w ogóle ciekawe by było. O, okej. Dobra, a zobaczmy jeszcze sobie... Aż możemy do Master Guardiana, teraz możemy Master Guardian Light, może dobijemy do dwóch patyczaków. Dreamhack, nie, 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 Dreamhacka nie chcemy. A zaś chcemy zobaczyć, poczekajcie, Collections to nie, ale... ESL1, Kolonia... Katowice, o, to się na przykład by opłacało, spróbujemy. A to jest, aha, bo to, ja zawsze mylę, to jest 2015, kurwa mać. A nie ten 2014, a jest 2014, ale to z Kolonii. Challengers, a też z Kolonii. Ciekawe, ile kosztują. Gdzie to jest? Czy to jest? Aha, jest Challenger. Ciekawe, ile to kosztuje, kurwa. Z 2014 musi w pizdu kosztować. A tak dla małe info dla osób, które Imirr, ty głupi idioto, sprzedałeś IBP, a teraz jest za ileś. Po pierwsze, sprzedałem, bo nie wiedziałem, że aż tak zdrożeje. Myślałem, że znowu z góra do tych 100 euro to jeszcze bym tak nie płakał. A wiedziałem, że zdrożeje, bo aż taki głupi nie jestem. Po drugie, jakby to powiedzieć, to jest, nie wiem, moja naklejka i generalnie, no skoro wy jesteście kurwa tacy mądrzy, że wiecie wszystko, że o, naklejka nagle zdrożeje i w ogóle, to czemu jej kurwa nie kupiliście albo nie wydropiliście, kiedy była warta, nie wiem ile ona była warta, 5 euro? Nie, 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 nawet chyba tyle nie było warta na początku. Ona była warta, no nie, no dobra, coś koło tego 5 euro, już nie pamiętam, bo to było rok temu. Rok temu? Tak. Było prawie 2 lata temu, ty. Parę miesięcy i 2 lata.
No, ale w każdym bądź razie mam jeszcze, tak żeby trochę ból dupy był, mam jeszcze na drugim koncie parę naklejek właśnie z Katowic i niektóre są nawet warte tam chyba po 60 euro, więc... No, ale nie chcę ich jeszcze sprzedawać, bo nadal drożeją, a może bym coś, może coś bym z tego zrobił, może bym sobie coś kupił, bo też bym chciał mieć jakieś ładne skiny, jakby nie patrzeć. Albo nie wiem, może nawet bym je sprzedał, żeby sobie kupić sprzęt, bo mam zamiar sobie kupić kamerę, kartę graficzną, a to są wydatki, a no mówię, z YouTube'a mało, a jeszcze ludzie chcą giveawaye, jeszcze coś tam chcą i generalnie, no żeby to wszystko kupić, bo wiecie, kamera to jest połowa sukcesu, bo jeszcze do tego trzeba mieć dobry mikrofon, to już jest 300 zł minimum, a takie minimum, żeby dobry mikrofon mieć, później jeszcze softbox to jest 100 zł i statyw, nie wiem, ile statyw kosztuje, ale też coś koło chyba 100 zł, no. Do tego jeszcze to musi być dobra kamera, no to to jest minimum 800 zł, a to i tak nie będzie dobra, tylko taka wiecie, średniawa, straszna. Ale daje radę, jest dobrym światłem of course, bo jakby inaczej, dlatego softboxa kupuję. Jak ktoś nie wie, to softbox to jest właśnie takie światło. Co jeszcze? A, no właśnie, karta graficzna, to jest wydatek coś pokroju 1000 zł. Tak, skąd ja mam mieć na to kasę? Autografy, czy coś tu jest ciekawego? Wprowadzili nawet te pomarańczowe autografy, te najnowsze. Ale ja ich nie chcę, bo one... Czy coś jeszcze tutaj? Autografy, jest to, ale... Czy to się opłaci? Chyba nie, bo jeszcze one są tanie, tak swoją drogą. Nie, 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 nie. A spróbujemy sobie souvenira na przykład... Nie wiem. Dusa się nie opłaca, Dusta. Ale Nuka, na ryzyko, polecimy. P90 Fallout Warning. Małe... A, jeszcze Battle Scar, a, żebym się dobił. Dobra, ale spróbujmy może Cobblestone na 55 dolarów. Zobaczymy. Może Dragon Lore? Nie, Rust Coat, a tu obok CZ. Dobra, co to jest? Gods and Monster Package. A to jest... O Jezu, to jest to, czekajcie, a spróbujemy to, bo mi to strasznie korci. Już i tak mamy 17 minut. A więc możemy sobie spróbować. Uuu. Średnio, może jakby było Factory New, to lepiej. A najdroższe jest Militia? Co jest w Militii? Splash Jam. Pff, czemu Militia taka droga? Uuu, ja chcę Glocka Fade'a. Ja chcę Glocka Fade'a. Ja chcę Glocka Fade'a. No. Gdyby tak było w realu, to bym się 20 razy powiesił. Get reward. Dust Collection. O, jeszcze mogę coś ciekawego powiedzieć. Mi z Dusta Collection wyleciał Blaze i to Factory New był wtedy, kiedy go sprzedawałem, był warty 25 euro, a ponieważ mi się nie podoba, no to właśnie go sprzedałem. Czy możemy? Nie, no na razie jeszcze możemy sobie get random case, otworzymy sobie jeszcze tutaj. Halo, okay, what? Przecież przed chwilą... Aha, pojawił się, no okej, dziwne.
O. Ej, czekajcie, coś mi się tu nie podoba w tym. W losowaniu. Poczekajcie, tylko kupię sobie skrzynkę nie tutaj, of course. Kupię sobie na przykład Feniksa, dla przykładu, i patrzcie. Patrzcie, patrzcie, czekajcie. O, widzicie, tak stanęło, a jak wtedy miałem tam prawie tą kosę, czy co to tam było, no coś cennego, bo już nie pamiętam co, mam strasznie krótką pamięć, to wtedy tak leciało tak powolutku jeszcze ten paseczek tam na końcu, a tu stanął, nie? I to mi się nie podoba, kurwa mać. To jest chamskie, szczerze. Nie wiem, czy to jest zamierzenie, czy może jakiś bug. No raczej zamierzenie, no wydaje mi się, że... A spróbujmy random case'a. Kurwa. Spróbujmy jeszcze raz. Kurwa. O, ej, to nie, nadal chyba nie jest cenne weapon case. O ja pierdolę. Dobra, spróbujmy jeszcze raz na random case. Kurwa. Aha. Aha. O, to już jest coś. Brawo case. Jednego zdobyliśmy. No dobra, to otwórzmy go sobie, why not? Chyba że możemy go sprzedać, no ale... Nie, nie opłaca nam się, otwieramy go bezapelacyjnie, otwieramy gnoja. Co tutaj jest? No, dawaj. O, dobra, jest Graven, ile on... Co kurwa, tak tanio? Nieważne, no dobra. No chociaż ten statraczek mógłby być, ja bym się nie obraził. To chyba wtedy będzie na tyle w tym odcinku, bo nie mamy już kasy. Jednak te 2000 dolarów to nie było tak dużo, jak się wydawało. Tam 2500, no ale odblokowywaliśmy jackpota, także jednak to troszeczkę poleciało szybciej niż my... Czyżby? Weapon case 1. Ej, dobra, to sobie może go jeszcze polećmy tutaj szybko i go sobie po prostu otwórzmy, czemu nie? O, jedynka, okej. Zobaczmy. Tam jest, a, Hypnotic tutaj jest. Dark Water, kurde, Dark Waterów pełno. Dark Water jest brzydki w sumie. Znaczy nie jest taki super ekstra brzydki, ale on jest chyba droższy, więc za tą cenę, za którą jest, a podejrzewam, że coś chyba około 50 dolarów. To wydaje mi się, że zły zakup. Ale dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, to piszcie w komentarzach, że chcecie więcej case clickerów, zostawiajcie lajki, bo to mnie motywuje i to serio mówię, nie tak wiecie, że z pamięci, bo ja nie mam żadnego patternu, więc zostawiajcie te lajki. Po co ja w ogóle jakoś tak pokazuję łapy do kamery, jak jakiś idiota, a nikt tak nie widzi. O, rewardy, halo, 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 to jeszcze sobie otworzymy skrzynkę, ale to wtedy tak na koniec. Także zostawcie te lajki, ja się nie obrażę, trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć, kurwa mać! No, to cześć, cześć, elo, ostatnia. Kurwa, dobra, elo.